Jeżeli dzisiejsze wydanie Biwak Newsów mamy rozpocząć od czegoś pozytywnego, no to przyszła wiosna. Naprawdę przyszła wiosna, bo dzisiejszy odcinek nagrywam w pierwszy dzień kalendarzowej wiosny, a jeżeli kalendarzowa wiosna, to oczywiście początek nowego sezonu tego wiosenno-letniego, na który chyba czeka każdy z nas, zarówno posiadacz kampera, jak i przyczepy kempingowej, jak i oczywiście namiotu. Więc to jest najlepszy news, od którego mogę zacząć dzisiejszy odcinek Biwak News, czyli serii, która podsumowuje minione tygodnie w branży kempingowo-karawaningowej. Nie przedłużając, zapraszam do subskrypcji naszego kanału. 3, 2, 1. Gramy. A zaczynamy, moi drodzy, od pochwalenia się, że to, co polskie, może być dobre, ba, może być najlepsze w całej Europie, bo polski kemping pod Brzozami już po raz kolejny został uhonorowany przez czytelników największego niemieckojęzycznego portalu kempingowego Camping Info i został zakwalifikowany do grona 110 najlepszych pól kempingowych w całej Europie. Nagroda ta to specjalne wyróżnienie w konkursie organizowanym przez Camping Info, czyli największy niemieckojęzyczny portal związany z branżą kempingową. Co ważne, ostateczny werdykt wydają sami czytelnicy portalu, którzy w ubiegłym roku wystawili na nim, uwaga, aż 110 tysięcy przeróżnych recenzji. Mówimy tutaj aż o 55 tysiącach użytkowników kamperów i przyczep kempingowych i właśnie dlatego zakwalifikowanie polskiego kempingu do 110 najlepszych pól kempingowych w Europie jest takie wyjątkowe. Mała ciekawostka, przy okazji jak spoglądałem na tą listę tych 10 nagrodzonych pól kempingowych z różnych krajów, okazało się, że polski kemping jest w tym zestawieniu polem najtańszym. Według danych zamieszczonych w bazie Camping Info, portalu Camping Info, wynika z nich, że pobyt pod Brzozami kosztuje w okolicach 15 euro za każdą dobę i jest to symbolicznie, bo o 1 euro tańszy pobyt od chociażby chorwackiego kempingu zlokalizowanego właśnie na Istrii. Niby symbolicznie, ale jednak, patrząc jednak na te całe zestawienie, okazuje się, że Pod Brzozami jest naprawdę kempingiem tanim, bo wśród wyróżnionych bezproblemowo znajdziemy takie, na których stawka dobowa sięga nawet kwot 30 i więcej euro za każdą dobę postoju. Kemping pod Brzozami to również ciekawe pole pod wieloma innymi względami, bo w wielu wywiadach właściciel tego miejsca, czyli Jakub Grajek, powtarzał, że prowadzenie kempingu całorocznego absolutnie nie ma żadnego sensu, jeżeli chodzi o biznes, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy. Pomimo tego Brzozy już od kilku lat bardzo konsekwentnie utrzymują ten status pola całorocznego. No i patrząc na ich chociażby media społecznościowe, w tym szaleństwie jest klucz do sukcesu. Zapytacie, jaki sukces? No bo na te różnorakie zloty, wydarzenia, imprezy organizowane na kempingu pod Brzozami przyjeżdżają goście tak naprawdę z całej Polski i tych wydarzeń jest na tyle dużo, że na facebookowym profilu kempingu pod Brzozami znajdziemy specjalny kalendarz wydarzeń. I powiem Wam szczerze, że jest to świetna rzecz, bo każdy z nas może sobie na chociażby taki weekendowy wypad pod Brzozy zaplanować ten taki wyjazd po prostu już wcześniej. Dajmy na to, przychodzi weekend, nie mamy zbytnio pojęcia, gdzie można pojechać, jaki kemping jest otwarty, a jeżeli jest w ogóle otwarty, to co na nim robić. I tutaj z pomocą właśnie przychodzi ten kalendarz wydarzeń, szybki rzut oka na facebookowy profil, na przypięty post na samej górze tego profilu i już wiemy, i już możemy podjąć decyzję, czy pod Brzozy warto jechać, co się właśnie w danym okresie dzieje, czy może to spełni po prostu nasze oczekiwania w kontekście, czy podróżujemy w parze, czy podróżujemy z dziećmi i po prostu na taki weekend możemy pojechać. Jest to oczywiście świetna opcja do rozruszania tego tak zwanego niskiego sezonu, bo zwróćcie uwagę, kiedy spojrzycie właśnie na ten kalendarz wydarzeń, w wakacje nie dzieje się tam absolutnie nic, wakacje rządzą się swoimi prawami, no ale wydarzenia wracają tuż po nich, już we wrześniu, już w październiku, jak najbardziej kolejne właśnie zloty, imprezy są na Brzozach organizowane. Ma to też, moi drodzy, też moim zdaniem przynajmniej biznesowy sens, bo wiele osób już w trakcie takich wydarzeń koduje sobie fakt, że Brzozy to kemping oczywiście otwarty przez cały rok i być może jeszcze nie teraz, być może nie za rok, być może za dopiero 2, 3, a może 5 lat karawaningowcy jednak będą na Brzozy przyjeżdżać pomimo wszystko, pomimo że wydarzeń na przykład nie będzie żadnych, że nic się tam nie dzieje, że nic nie będzie organizowane, ale wiecie, ta myśl, że kemping pod Brzozami funkcjonuje przez cały rok, cały czas gdzieś tam z tyłu głowy będzie funkcjonować i warto też zwrócić uwagę na fakt, że kemping pod Brzozami to jeden z nielicznych kempingów otwartych przez cały rok, a naprawdę jeden z nielicznych, jeżeli chodzi o otwarte kempingi przez cały rok na całym, jakby nie było, bardzo długim pasie Morza Bałtyckiego. Więc krótko mówiąc, brawo Brzozy, brawo właściciel, brawo cała załoga za upór, za konsekwencje, no i zadawanie tym naszym biednym turystom karawaningowym tego, czego u innych się albo nie opłaca zrobić, albo po prostu u innych inni nie chcą tego robić. A Brzozy konsekwentnie, z uporem maniaka promują całoroczny kemping. No i jak sami widzicie, ma to sens pod wieloma, wieloma względami. Już oficjalnie, moi drodzy, mogę Was poinformować, że objęliśmy patronat medialny nad trzecią edycją Festiwalu Caravaningu, który odbędzie się jak zawsze na terenie największego parku rozrywki w Polsce, czyli na terenie Energylandii. Ale w związku z tym wydarzeniem mam kilka ciekawostek. Organizatorzy nowi, ale jakby starzy, bo głównodowodzącymi w dalszym ciągu są Wojtek Sierpotowski i Krzysiek Gołda, ale pracujący już pod szyldem swojej firmy, czyli marki Camplex. Stary natomiast, i broń Boże tutaj Piotrek się nie obrażaj, bo każdy z nas doskonale wie, Że ty zawsze jesteś młody i młody duchem, i młody ciałem, i młody energią. W każdym razie Piotr Wiśniewski i jego firma Camper for Mountain również są odpowiedzialni za organizację właśnie tego wydarzenia. Więc jakby organizatorzy starzy, nowi, ale jednak starzy. Całość odbędzie się w nowym, zmodyfikowanym względem poprzednich edycji terminie 23 i 25 maja 2025 roku, gdzie oczywiście na terenie parku rozrywki Energylandia, ale tutaj też doszło do zmiany, gigantycznej zmiany, bo Energylandia, o czym już Wam mówiłem w poprzednich wydaniach serii Biwak News, zainwestowała naprawdę miliony w nowoczesny, zupełnie nowy kemping i co ważne, kemping tematyczny.
Cześć! Znajdujemy się w miejscu, w którym powstaje pierwsze w Polsce czterogwiazdkowe pole kempingowe Road 44 Camping. Każdy pobyt tutaj stanie się nie tylko noclegiem na najwyższym poziomie, ale i również częścią wyjątkowej przygody. Road 44 Camping będzie doskonałym wyborem dla rodzin, jak również grup przyjaciół, którzy chcą spędzić więcej czasu w parku i cieszyć się w pełni jego atrakcjami. Koniecznie śledźcie nasze social media, aby poznać konkretną datę otwarcia tego wyjątkowego miejsca.
I odpowiadając na już pojawiające się pytania, tak jak najbardziej festiwal Caravaningu odbędzie się na terenie właśnie tego nowego pola kempingowego, więc w sumie uczestnicy tego festiwalu będą jednymi z pierwszych gości, którzy zobaczą właśnie ten nowy kemping na własne oczy. I powiem Wam szczerze, że nie mogę się po prostu doczekać zarówno tego samego wydarzenia, jak i zobaczenia tego kempingu, bo to wydaje mi się będzie pierwszy w Polsce właśnie kemping tematyczny. Atrakcje na samym festiwalu Energylandii będzie ich całkiem sporo, bo oczywiście sama Energylandia, czyli największy park rozrywki w Polsce, dysponuje aż 133 różnymi atrakcjami. Nie zabraknie też koncertów, podobnie jak przy poprzednich edycjach. W tym roku wystąpi dla nas Komodo i Tabu Band. Strefa wystawców nie jest też tajemnicą, że festiwal Caravaningu to też właśnie takie mini targi, więc będziecie mogli się zapoznać z najnowszymi ofertami przeróżnych dealerów, wypożyczalni, którzy będą prezentować zarówno kampery, jak i przyczepy kempingowe. No a do tego dojdą gry, zabawy z animatorami, ogniska, festiwalowa gala z rozdaniem bardzo atrakcyjnych nagród, spotkanie z kierowcą rajdowym, panem Erykiem Goczałem. Krótko mówiąc, będzie się naprawdę bardzo dużo działo i po mojej stronie pozostaje wyłącznie trzymać kciuki za dobrą pogodę, bo jak wiecie doskonale, ci co byli to wiedzą, drugą edycję, no tam niestety trochę plany organizatorów zostały pokrzyżowane właśnie przez bardzo intensywne opady deszczów, więc mam nadzieję, że w tym roku w związku z tym przesunięciem terminu na ten, uważam, bardzo dobry okres, czyli pomiędzy końcówką maja a początkiem czerwca, że pogoda po prostu dopisze. Na samym końcu wspomnę też o cenach, bo nie jest absolutnie żadną tajemnicą, że festiwal Caravaningu w Energylandii, patrzymy na to pod kątem zlotu, to nigdy do tanich nie należał, ale patrząc też na ilość i jakość tych wszystkich przygotowanych atrakcji, no to jakby te ceny nie są gdzieś tam zadziwiające. I tak, podstawowy bilet wstępu na zlot do 31 marca w tej najtańszej puli kosztuje 750 zł. To jest cena niezależna od ilości osób zgromadzonych na pokładzie kampera albo przyczepy kempingowej. Obejmuje ona wszystkie przygotowane przez organizatorów atrakcje, prócz samego wstępu na teren parku rozrywki Energylandii. Ale jest też opcja biletów premium już z wejściówkami do parku rozrywki i wtedy dla dwóch osób dorosłych bilet kosztuje 1250 zł. Jeżeli macie na pokładzie dzieci, to dokupujecie dla nich wyłącznie bilety wstępu do samego parku rozrywki, jeżeli oczywiście dzieciaki będą chciały tam pójść, a gwarantuję, że będą chciały. I wówczas udział w samym zlocie te dzieci mają już w tej cenie początkowej, czyli 1250 zł. Łącznie więc za cały zlot dla takiej przykładowej rodziny 2+2, łącznie z biletami wstępu do samej Energylandii, zapłacicie 1250 plus około 300 zł za dwa bilety wstępu. Łącznie jest to kwota 1550 zł. Z pozoru dużo, z drugiej strony mówimy tutaj o naprawdę bardzo, bardzo bogatym zlocie, chyba jedynym takim zlocie organizowanym na terenie naszego kraju. No i tak jak Wam mówiłem wcześniej, prócz tych wszystkich atrakcji samego zlotu dochodzą do tego bilety wstępu do samej Energylandii, więc macie po prostu, mówiąc krótko, wybór: albo taniej bez Energylandii, albo drożej, ale już z biletami do Energylandii. Link do zapisów do tego wydarzenia wrzucam Wam w opis dzisiejszych Biwak Newsów. Tam na specjalnej stronie znajdziecie wszystkie informacje o planowanych atrakcjach. Jest tam też formularz, jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania, zapytania do organizatorów, tam są też kontakty i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest zawarte w linku w opisie dzisiejszych Biwak Newsów. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia, bo ja jako oczywiście patron medialny również na miejscu się pojawię. We Francji, moi drodzy, walczą z tak zwanymi pustyniami stomatologicznymi. Coś o tym wiem, o stomatologach, dlatego w ogóle dzisiaj tak inaczej mówię, inaczej prowadzę mimikę twarzy, nie mogę się zbytnio uśmiechać, nie mogę być zbyt ekspresyjny, ponieważ całą moją tutaj górną szczękę mam zszytą, także gwoli wyjaśnienia, gdybyście w komentarzach się głowili, czy dzisiaj byłem lekko dziabnięty, kiedy nagrywam Biwak Newsy. Niestety dziabnięty jestem, ale wyłącznie albo ketonalem na zmianę, albo ibuprofenem. Wracając do tematyki, moi drodzy, we Francji walczą właśnie z tak zwanymi pustyniami stomatologicznymi i walczą, trzeba przyznać, w bardzo niecodzienny sposób, bo raz w tygodniu specjalnie przygotowany kamper odwiedza różne francuskie miejscowości, oferując mieszkańcom niezbędną opiekę dentystyczną. Wnętrze pojazdu zostało w pełni przystosowane do przeprowadzania zabiegów dentystycznych, ekstrakcje zębów, usuwanie kamienia nazębnego, konsultacje dotyczące protez to tylko niektóre z usług, które po latach nieobecności wracają właśnie do tych miejscowości. Tutaj cytat: to niezwykle ważne, aby przywrócić opiekę zdrowotną tam, gdzie jej brakuje i gdzie lekarzom trudno jest się osiedlić. Ludzie naprawdę tego potrzebują, a naszym zadaniem jest im to zapewnić, mówi doktor pan Philip Burton. Taki pomysł to odpowiedź na ogromne braki lekarzy dentystów. I tutaj kolejny cytat. W całym departamencie, albo bardziej tutaj mamy na myśli w całym regionie, w którym funkcjonuje ten stomatologiczny kamper, mamy zaledwie 80 dentystów, a potrzeba ich przynajmniej 160, by osiągnąć krajową średnią. Braki są ogromne, a ich skutki odbijają się na zdrowiu mieszkańców, tłumaczy pan Denis Leider z firmy oferującej ubezpieczenia zdrowotne. Dobry pomysł? Jak najbardziej dobry pomysł. Mam nadzieję, że będzie on kontynuowany i być może właśnie do tych miejscowości, gdzie rzeczywiście dentystów brakuje, warto by było skierować więcej niż tylko jednego kampera. W Kielcach z kolei kamper został użyty jako symbol akcji protestacyjnej, ale też dość nietypowej. Pojawił się on na Placu Wolności w pobliżu pomnika Piłsudskiego, został oklejony plakatami informacyjnymi z różnymi hasłami dotyczącymi budowy parkingu podziemnego. Chodzi o to, że władze chcą zrewitalizować wspomniany plac, ale nie informują przy okazji, według oczywiście protestujących, że planują też zlikwidować parking na płycie tegoż placu. Protestujący chcą, aby powstał w tym miejscu parking podziemny. Kamper w tym przypadku ma być obiektem przyciągającym wzrok, a zawieszone na nim banery mają uświadamiać mieszkańców Kielc o planowanych zmianach. Ale chyba musicie sami to przyznać, że użycie kampera do takiej akcji protestacyjnej związanej z budową parkingu podziemnego, kiedy doskonale wiemy, że większość, chyba zdecydowana większość tych pojazdów w takich parkingach podziemnych się nie mieści, no jest po prostu dość zabawny. Ale nie można odmówić tego, że kamper po prostu rzuca się w oczy i wielokrotnie kamper jako narzędzie reklamowe już został również w naszym kraju wielokrotnie w ten sposób wykorzystany.
Ostatni, moi drodzy, temat wpadł na dzisiejszą listę newsową całkiem niespodziewanie, całkowitym przypadkiem, bo wszystko zaczęło się tak naprawdę od czytelnika naszego widza, który skomentował ostatnie wydanie Biwak News. I tutaj cytat. Nie wiem, jak do Ciebie napisać, więc skorzystam z ostatniego filmu, bo i bohater nagrania jest stosunkowo młody. Na filmie, który ostatnio obejrzałem, pewien pan, niejaki Rolling Trolls, opróżniając kasetę na chorwackim kempingu, ochlapuje sobie stopy własnymi fekaliami, po czym opłukuje je w zlewozmywaku, gdzie ludzie myją naczynia, i ma pretensje, że nie ma on specjalnego miejsca do oczyszczenia nóg z własnego... No tutaj powiedzmy nie będę używał tego słowa. Do tego na moment nagrania raczył okrasić aroganckim śmiechem. Wstrętny typ. Komentarz zawierał też link do wspomnianego przez naszego widza filmu. Sami zobaczcie, o jaki fragment mu chodzi.
Tutaj jest miejsce do opróżniania toalety chemicznej. Jak widzieliście, ten proces troszkę trwał. Trzeba było kilka razy przepłukać kasetę. To nigdy nie jest nic przyjemnego. Zwłaszcza jeżeli robi się to w sandałach i trochę się rozbryzguje. Więc dobrze, że są umywalki i można przynajmniej opłukać stopy. Nikt nie wpadł na pomysł, żeby zrobić tutaj myjkę do stóp. No ale pewnie kto robi to w sandałach? Jak się ma buty i skarpety, to nic się nie czuje, prawda?
Z pewnością czekacie teraz na jakikolwiek mój komentarz w tej sprawie, ale ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Facet najpierw tak wyróżniał swoją kasetę chemiczną, że oblał sobie nogi. Nie wiem, to jest dla mnie jakaś sztuka, zwłaszcza przy korzystaniu z takiego ładnego, zabudowanego punktu takiego do zrzutu właśnie tych toalet chemicznych. Więc oblał sobie nogi, a następnie jedną z nich umył w umywalce razem z sandałem w umywalce przeznaczonej najprawdopodobniej do mycia naczyń. Ja naprawdę, naprawdę Wam przyznam się bez bicia, nie wiem po prostu, jak to skomentować. Film jest dość stary, bo został zamieszczony w lipcu 2023 roku. Do tej pory osiągnął prawie 20 tysięcy wyświetleń, a w komentarzach, moi drodzy, tylko pan Waldemar, niejaki pan Waldemar napisał komentarz: Naprawdę myjesz sandał ubrudzony w zlewni WC, a za chwilę ktoś będzie tam mył talerze w tym samym zlewie, na co odpowiedział autor filmu: umywalki do talerzy są przy prysznicach w budynku obok. Ja bym nie wpadł na to, żeby myć talerze pół metra od zlewni WC. Dobrze, że na to zwróciłeś uwagę, bo to przestroga. W tych samych zlewach ludzie myją ręce po opróżnianiu kaset chemicznych. Nawet, moi drodzy, jeżeli rzeczywiście tak jest, jeżeli ta zmywalnia naczyń to nie jest to miejsce, w którym bohater dzisiejszego naszego odcinka mył stopę z sandałem, że zgadzam się, że być może są to właśnie umywalki do mycia rąk po opróżnieniu właśnie kasety chemicznej, no to nie wyobrażam sobie do tej umywalki wkładać nogi z sandałem, który wcześniej został oblany przez fekalia. No nie mieści mi się to w głowie, żeby myć tam nogę z sandałem i myć ją z resztek odchodów. Naprawdę nie mieści mi się to w głowie. Naprawdę w Biwak Newsach nagrywaliśmy, pokazywaliśmy Wam już przeróżne zachowania. Za każdym razem próbuję Wam udowodnić, że te takie artykuły mówiące o tym, że nie wszyscy karawaningowcy potrafią się zachować, mają rację bytu. I tu zdarza się coś takiego i to jest jeszcze nagranie jakiegoś vloga z tego tytułu, no blech. No to jest obrzydlistwo. To jest po prostu obrzydliwe to, co zobaczyłem. Ja robiłem w swoim karawaningowym życiu naprawdę przeróżne rzeczy. Naprawdę popełniałem różne błędy, wynikające, nie wiem, czasem z niewiedzy, czasem z niechęci, naprawdę, ale przyznaję, że nóg z butami do żadnej umywalki na żadnym kempingu naprawdę w życiu nie włożyłem i nie wkładałem. Nawet nie przyszło mi coś takiego po prostu na myśl, żeby zrobić coś takiego. Naprawdę, naprawdę nie wiem, jak to skomentować. Dajcie znać oczywiście w sekcji komentarzy, co myślicie o takim zachowaniu i nagrywaniem jeszcze z takich zachowań filmów i wrzucania tych filmów do internetu. No a tymczasem co? Dziękuję za Waszą dzisiejszą uwagę. Zapraszam jak zawsze do subskrypcji naszego kanału. No i dziękuję i do zobaczenia wkrótce. I błagam, nie róbcie tak jak ten facet. Nie róbcie. Nigdy tak nie róbcie. Nie róbcie. A generalnie w ogóle w internecie w ostatnim czasie, przed sezonem wiosennym, na różnych grupach administratorzy zaczynają przypominać o takich dobrych zasadach karawaningowych, o takim dekalogu karawaningowca i bardzo się cieszę, że te akcje są nagłaśniane, że to właśnie sami administratorzy przeróżnych grup facebookowych o tym zaczynają mówić, informować, no bo jak widać, nie do wszystkich jeszcze ten przekaz po prostu dotarł. Dzięki za dziś, do zobaczenia wkrótce.